Legenda żeglarska. Był okręt, który zwał się Purpura. Tak wielki i silny, że się nie bał wichrów ani bałwanów, choćby najstraszniejszych. I płynął ciągle z rozpiętymi żaglami, wspinał się na spiętrzone wały, kruszył potężną piersią podwodne haki, na których rozbijały się inne statki. I płynął w dal, z żaglami w słońcu, tak szybko, że aż piana warczała mu po bokach, a za nim ciągnęła się szeroka i długa droga świetlista. To pyszny statek, mówili żeglarze z innych okrętów. Rzekłbyś, lewiatan fale porze. A czasem pytali załogę Purpury. Hej ludzie, dokąd jedziecie? Dokąd wiatr żenie? Odpowiadali majtkowie. Ostrożnie, tam wiry i skały! W odpowiedzi na przestrogę wiatr tylko odniósł słowa piosenki tak szumne jak burza sama. Wesoło płyńmy, wesoło! Szczęśliwe było życie załogi na tym statku. Majtkowie, zaufani w jego wielkość i dzielność, drwili z niebezpieczeństw. Sroga panowała karność na innych okrętach, ale na Purpurze każdy robił, co chciał. Życie tam było ustawicznym świętem. Szczęśliwie przybyte burze i pokruszone skały zwiększały jeszcze zaufanie. Nie ma, mówiono, takich raf ni takich burz, które by Purpurę rozbić mogły. Niech huragan przewraca morze, Purpura popłynie dalej. I Purpura płynęła istotnie, dumna, wspaniała. Przechodziły lata całe, a ona nie tylko sama zdawała się być niezłomną, ale ratowała jeszcze inne statki i przygarniała rozbitków na swój pokład. Ślepa wiara w jej siły zwiększała się z dniem każdym w sercach załogi. Żeglarze zleniwieni w szczęściu i zapomnieli sztuki żeglarskiej. Purpura sama popłynie, mówili. Po co pracować? Po co baczyć na statek, pilnować sterów, masztów, żagli, lin? Po co żyć w trudzie i pocie czoła, gdy statek jak bóstwo nieśmiertelny? Wesoło, płyńmy wesoło! I płynęli jeszcze długie lata, aż wreszcie z upływem czasu załoga zniewieściała zupełnie. Zaniedbała obowiązków i nikt nie wiedział, że statek począł się psować. Słona woda poszerzarła belki, potężne wiązania rozluźniły się, fale opoobdzierały burty, maszty popróchniały, a żagle zetliły się na powietrzu.
Wszelako głosy rozsądku poczęły się podnosić. Strzeżcie się! Mówili niektórzy majtkowie. Nic to, płyniemy z falą, odpowiadała większość marynarzy. Tymczasem pewnego razu wybuchła taka burza, jakiej dotychczas nie bywało na morzu. Wichry zmieszały ocean z chmurami w jeden piekielny zamęt. Stały słupy wodne i leciały z hukiem na purpurę. Straszne, spienione, wrzące. Dopadłszy statków, zbiły go aż na dno morza. Potem rzuciły ku chmurom, potem zwaliły znów na dno. Pękły zwątlałe wiązania statku i nagle krzyk straszny rozległ się na pokładzie. Purpura tonie! I purpura tonęła naprawdę, a załoga, odwykła od trudów i żeglugi, nie wiedziała, jak ją ratować. Lecz po pierwszej chwili przerażenia wściekłość zawrzała w sercach, bo kochali jednak swój statek ci marynarze. Więc zerwali się wszyscy i poczęli bić z dział do wichrów i fal spienionych, a potem chwyciwszy kto co miał pod ręką, poczęli chłostać morze, które chciało zatopić purpurę. Wspaniała była walka tej rozpaczy ludzkiej z tym żywiołem. Lecz fale były silniejsze od żeglarzy. Działa zalane umilkły, olbrzymie wiry porwały wiele walczących i uniosły w odmęt wody. Załoga zmniejszała się z każdą chwilą, ale walczyła jeszcze. Zalani, na wpół oślepli, pokryci górą pian, żeglarze walczyli do upadłego. Chwilami sił im brakło, ale po krótkim spoczynku znów zrywali się do walki. Na koniec ręce im opadły. Poczuli, że śmierć nadchodzi. I nastała chwila głuchej rozpaczy. I pooglądali się ci żeglarze jak obłąkani. Wtem te same głosy, które poprzednio ostrzegały już o niebezpieczeństwie, podniosły się znowu silniejsze, tak silne, że ryk fal nie mógł ich zagłuszyć. Głosy te mówiły: O zaślepieni! Nie z dział wam bić do burzy, nie fale chłostać, ale statek naprawiać. Stąpcie na dno, tam pracujcie. Purpura jeszcze nie zginęła. Na owe słowa drgnęli ci na wpół umarli i rzucili się wszyscy na spód i rozpoczęli pracę od spodu. I pracowali od rana do nocy w trudzie i pocie czoła, chcąc dawną bezmyślność i zaślepienie wynagrodzić. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Purpura. Statek w tej opowieści symbolizuje Polskę i jej historię. Od szczytu potęgi do rozbiorów i pozytywistycznej pracy u podstaw. Wały dawniej zwano tak fale morskie. Lewiatan to legendarny potwór Potężny, morski. Porze, pracuje, przecina. Żenąć, dawniej gnać, nieść. Przygarniała rozbitków. Jest to aluzja do innowierców uciekających do Polski ze wstrząsanej wojnami religijnymi Europy. Baczyć, pilnować, uważać. Psować, dziś rzeklibyśmy psuć. Zetleć, inaczej rozpaść się pod wpływem wilgoci. Purpura jeszcze nie zginęła. Jest to parafraza pierwszego wersu hymnu polskiego. Zapraszam Was, subskrybujcie kanał Poczytaj mi Prosie tutaj na YouTube. Zapraszam Was także na Facebooka. Lajkujcie i komentujcie. Hej!